Ömer zaprosił Zehrę na kolację we dwoje. W 185 odcinku Więźnia miłości do spotkania nie dojdzie. Dlaczego? Sprawdź, co wydarzy się w 185 odcinku serialu Więzień miłości. Zehra, Hazal Subasi, dowiedziała się, że Ömer, Erkan Morris, nie wsiadł do samolotu, który miał podłożoną bombę, bo nie chciał jej zostawiać. Później Ömer zaprosił Zehrę na kolację. Kiedy dowiedziała się o tym Alev, Ezgi Baran, postanowiła nie dopuścić do ich spotkania. W 185 odcinku serialu Więzień miłości Zehra starannie przygotowuje się do kolacji z Ömerem. Ayse, Yaprak Durmaz, dostrzega, że Zehra założyła naszyjnik, który wręczył jej Ömer. Wszyscy domownicy są pod wrażeniem tego, jak wygląda Zehra. Widzą, że jest bardzo przejęta wyjściem z mężem. Alev organizuje spotkanie z klientem, który miał tego dnia nie przyjeżdżać. Przez to Ömer nie może pojawić się o czasie na kolacji. Kiedy udaje mu się skończyć je wcześniej, Alev udaje, że mdleje i w końcu Ömer nie jest w stanie spotkać się z żoną. Kiedy zaniepokojona Zehra dzwoni zapytać, co się stało, telefon odbiera Alev, która informuje Zehrę, że Ömer bierze prysznic. Dziewczyna jest załamana. Wraca do domu, a kiedy pojawia się także Ömer, nie chce słuchać jego wyjaśnień. Postanawia spędzić noc u ojca, Alisowan. Ömer robi sobie wyrzuty. Więzień miłości odcinek 185. W środę, 20 listopada 2019 o godzinie 17:10 w TVP2. Sprawdź program TV.